Siemaneczko, witam widzowie na nowym kanale. Yy, Zobacz, stwierdziłem, że spróbujemy sobie ponagrywać coś ciekawego na nowym kanale. Oczywiście, oczywiście przypominam, kod Matuszyst wpisywany w to miejsce daje dziesięć procent do doładowania. Yy, No i jak na razie pod pierwszym filmem będzie giveaway, także polecam zostawić jakiś fajny komentarz, cokolwiek napisać. Yy, Będzie mi niezmiernie miło. Na tym kanale będę starał się bardziej wrzucać jakieś challenge z dobijania kostki, między innymi tym razem ze stu sześćdziesięciu złotych. E, No ale raczej jakieś challenge, może, za-, może C S jak, może widzów, widzów pozapraszamy, zobaczymy, jak to będzie wyglądało. E, No dobra, no dobra. Wygląda to w porządku. Spróbujemy sobie na start zagrać jakąś taką w miarę, w miarę procentową bitwę. Zobaczymy, jak to mniej więcej odda. Zaczniemy sobie na początku od Cyreksików. Cztery Cyreksiki na początek wydają mi się w porządku. Dodamy sobie trzy gloczki jeszcze. Trzy gloczki i taką bitwę za pięć dyszek na start spróbujemy skręcić. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Mm, wydaje mi się, że zrobimy hasło. Tak, tak na odcinkach po prostu będę w pewnym momencie mówił. Jeśli dotarliście do tego momentu, napiszcie w komentarzu, nie wiem, że zielony jest czerwony. Zobaczymy, zobaczymy, coś takiego. Coś takiego sprawdzimy. Okej, jak na razie Underek bardzo ładny. Dostajemy najgorszy skin, a boty dostają uspa, więc ładnie. Teraz trzy uspy, także podbita, podbita będzie niezła. Mam nadzieję, że jeszcze dla botów coś pospada. No teraz usp dla nas, ale bot, bot Jerry w ogóle trzy na trzy zrobił uspa, także ładnie. Yy, No i my dostajemy, okej, okej, ej, ładnie to wygląda. No mam nadzieję, że mi żaden Glock nie spadnie, bo jak na razie chyba jest... O kurde! Pink D D pad! Pink D D pad! Ze skrzynki za dziewięć złotych wlatuje Pink D D pad. Proszę, musimy to dostać, musimy to dostać, błagam, żeby nic mi nie wyleciało. Proszę, żeby nic mi nie wyleciało, jest, mamy to! Ale piękna bitwa! O cztery grosze, wiedziałem, że ja tam mam minimalnie, yy, minimalnie mniej, więc trzysta trzydzieści trzy złote na start. No wygląda to zajebiście, powiem szczerze, wygląda to zajebiście. Yy, dobra, tych itemków oczywiście nie ruszam, także to sobie zostanie na kiedy indziej. No a w tym momencie ile mamy pieniędzy? Bo to wygląda już naprawdę, naprawdę dobrze. Kosy raczej nie będziemy mieli, ale czterysta czterdzieści dwa złote. Dobra, sprawdźmy na jakąś najtańszą kosę. Czy nas w tym momencie stać? Bo jak tak, to challenge zakończony tak naprawdę jedną skrzynką. Yy, sklep i jakiś knife. Knife i sobie damy na przykład, nie wiem, czterysta pięćdziesiąt złotych. Ty, no stać nas. Teoretycznie challenge jest wypełniony. No stać nas na Safari Mesha, e, na wajkę. Także ze stu sześćdziesięciu złotych udało nam się zrobić po prostu od razu, od razu kosę. No ale dobra, no my się na tym nie zatrzymamy. Spróbujemy coś przykręcić dalej. Mamy czterysta czterdzieści złotych, także jest, jest świetnie. E, no i co? Jakieś skrzynki po czterdzieści złotych. Zarzucimy sobie party mixem. E, walniemy sobie może taką skrzynkę. Mm, take nie kojarzę, Rich jest spoko, ale nie tym razem. E, no i dajmy sobie może Robo. No dajmy sobie może Robo i Kniflando. Kniflando na koniec i zagrajmy teraz dwóch standard. Za dwie stówki na dwóch sto-, na dwóch standard. Nie spodziewałem się, że jedną bitwą będziemy w stanie no zrobić challenge. No jestem w szoku cały czas.
No ale dobra, może nazbieramy na jakąś lepszą kosę niż na, niż Nawaję, bo kto z Nawają będzie latał, no. Wydaje mi się, że lepsza kosa niż Nawaja będzie w porządku. Z pierwszego party mixa dostajemy dwadzieścia cztery złote, nawet, nawet, ale wolałbym coś, co zwróci skrzynkę. Drugi, no to lipny, straszny. Strasznie lipny. Robo, no tutaj jest stabilnie zawsze, coś zawsze dropnie. No jego, jego troszkę lepsze. No Kniflando może jakiś w porządku, może kosa nie, ale coś takiego, okej. Mamy to chyba. Mamy, ale powiem szczerze, że beznadziejną bitwę zrobiłem. Beznadziejna bitwa, stuwa do tyłu. No wygrywamy i stuwa do tyłu to jest zły znak. To jest bardzo zły znak. Ale dobra, nie zatrzymujemy się. Spróbujmy zagrać może troszeczkę dłuższe bitwy? Troszkę dłuższe bitwy. To jest chyba odpowiedź. Zacznijmy sobie od trzech digli, nie, dwóch digli. Dwa digielki. Zagramy za te dwieście trzydzieści, co w tym momencie mamy. Eee, I zostanie nam stówka w razie ewentualnego niepowodzenia, na którą będziemy pewnie odbijać, jeśli przegramy na procentówkach. Damy sobie primary, dajmy sobie, dajmy sobie Black Widow, e, dajmy sobie tą skrzynkę, jest nowa, nawet dwa razy zobaczymy, czy, czy warto. No i coś tak do, coś tak do czterdziestu pięciu złotych, coś około czterdziestu pięciu złotych. E, wrzućmy w takim razie na nafcie nas stać, nie stać nas na nafcie, stać nas za to na tą nową skrzyneczkę. Dodajmy sobie tą nową skrzyneczkę i zagrajmy po raz kolejny na dwóch standard. Zagrajmy po raz kolejny na dwóch standard. Wydaje mi się, że uda się na dwóch standard wygrać. Ok, Magda Gessler dołączyła. Witam cię, Magdo Gessler. No bitwa niezła, także oczywiście powodzenia dla ciebie, ale ja chcę tutaj wygrać te pieniążki, także będziesz musiała mi oddać. No pierwszy rzut bardzo solidny na prawo, nie będę ukrywał, ale dla nas w tym momencie odbijamy to, co, to, co Magda zgarnęła na start. Może teraz coś? No nie, bardzo słaby Black Widow, tylko i wyłącznie C Z-ki po osiemdziesiąt groszy. Primary, skrzynka za trzy dyszki. Oj no, lipa, lipa, pięć złotych tylko i wyłącznie. Rifle Mouse, daj coś Rifle Mouse. No przeleciał nóż tutaj, o kurna, Famas za pięć dych. Ja myślałem, że to max piętnaście kosztuje. Przelatuje kosa, ostatnia skrzynka, proszę cię, no. Daj coś. No ja pierdolę, jeszcze na koniec po czterdzieści groszy nam wyleciało. Lipna bitwa po raz kolejny, part dwa. Druga bitwa, no lipna, no lipna. Teoretycznie mogłem wypłacić kosa, a stwierdziłem, eee, zgambluję dalej. No i co? No i gówno, trzeba było wypłacać. I zostało sto dziewięć. No to trzeba zagrać y, jakieś solidne procentóweczki. Jakieś solidne procentóweczki. Zagrajmy sobie na początku dwa Cyrexy, żeby rozkręcić maszynę. Gloczek ładnie dzisiaj dał, to czuję, że drugi raz nie da. Dajmy sobie dwa Dragonfire'y, dajmy sobie dwa uspy. I na koniec jakąś taką procentówkę pięćdziesiąt pięćdziesiąt bym widział. pięćdziesiąt pięćdziesiąt frontside Misty, nie stać nas, muszę jednego Cyrexa usunąć. Dobra, to tak zrobimy, chyba że dostaliśmy za złotówkę. Ej, dostaliśmy idealnie za złotówkę. Także nas stać? Nas stać. Idealnie na styk. Idealnie na styk to jest znak trzech under, zostaje osiem groszy. osiem groszy. No i zobaczmy, zobaczmy. Teoretycznie tutaj też jesteśmy w stanie ładnie... O, dołączyli gracze, doktor Gruda i Daro. Witam was serdecznie, chłopaki. No mam nadzieję, że ładnie dropniecie, tak? Ta, z takim założeniem tu przyszliśmy. Daro na start dostaje Cyrexa.
No i po raz kolejny dostaję Cyrexa, także bardzo fajnie, dobry underdog. I Dragonfire, może dla kogoś Dragonfire? No nie, z pierwszej na pewno nie. No ale ja dropnąłem lepszego, lepszego scouta, także w tym momencie nie jestem ostatni. I dla mnie spada Dragonfire za osiemdziesiąt trzy złote. I najprawdopodobniej żegnam się z tą bitwą. Chyba że chłopaki wywalą jakiegoś uspa, tu na przykład poleci usp, a na końcu tu kałach. To jeszcze jakoś idziemy to odra- odratować. Ale tak się nie dzieje. No nie wiem, no musiałby tu wylecieć co najmniej minimal wear frontside Misty, a w to raczej nie wierzę. Trzy w ogóle frontside Misty i trzy w Well-Wornie. Wow. No dobro, bitwę na koniec skleiłem. Cztery stówy, to moglibyśmy my, moglibyśmy być my i wrócić praktycznie do początku odcinka, ale niestety. No dlatego czasami po prostu warto wypłacić. Niestety tak to wygląda, ale wydaje mi się, że odcinek jak najbardziej wyszedł dobrze. Udało się, udało się zrobić challenge. Mogłem wypłacić, no ale stwierdziłem, że poszukamy lepszej kosy. Nie udało się. Także cóż, dziękuję jeszcze raz za oglądanie. Pamiętajcie, zostawcie suba na tym kanale. Ja się z wami żegnam. Trzymajcie się ciepło. Yo!